Panie pośle, panie prezesie, wykupiłby pan popcorn i bilet na takie starcie pay-per-view Ziobro-Morawiecki?
<laughs> Oj, z pewnością bym oglądał, to by była bardzo ciekawa dyskusja.
Zbigniew Ziobro proponuje Mateuszowi Morawieckiemu oficjalnie takie spotkanie. My oczywiście zapraszamy na antenę Polsat News. Tu byłoby starcie, myślę, że bardzo, bardzo uczciwe dla obu tych polityków. Kto ma pana zdaniem rację w tym sporze?
No tutaj racje są zdecydowanie podzielone, dlatego że w ocenie całościowej myślę bliżej mi jest do Zbigniewa Ziobry, ale doskonale rozumiem, dlaczego pan wiceprezes Morawiecki, jak był premierem, podejmował takie kierunki działań, jak podejmował. On negocjował w dobrej wierze, a Ursula von der Leyen negocjowała w złej wierze, więc no to zestawienie nie mogło doprowadzić do pozytywnego efektu, ale w owym czasie nikt nie wiedział, jaki efekt zostanie osiągnięty, a chodziło o ściąganie pieniędzy do Polski. Czas pokazał, że stanowisko ostre, stanowisko kategoryczne, takie jastrzębie byłoby lepsze.
Zbigniew Ziobro pisze tak. Wielokrotnie przestrzegałem cię przed dramatycznymi skutkami ulegania Brukseli. Zawsze odrzucałeś te apele i w kluczowych chwilach zgadzałeś się na brukselskie szaleństwa. To rzeczywiście była zgoda Morawieckiego na brukselskie szaleństwa?
No to są <laughs> bardzo ostre słowa, które z pana wiceprezesa Ziobry sprowokowane przez pana Morawieckiego w czasie swojego wywiadu. No, ja bym wolał, żeby takie dyskusje albo toczyły się w cztery oczy i panowie sobie wszystko wyjaśnili, albo przekuły się w jakieś pozytywne elementy programu Prawa i Sprawiedliwości, ale żeby robić z tego Fame MMA.
Nie, może nie Fame MMA, ale poważną polityczną dyskusję to już tak, bo minister Ziobro, proponując tę debatę, mówi tak. Stoi przed całym obozem prawicy wielka szansa powrotu do władzy. Zdaniem Zbigniewa Ziobry to przywrócenia w Polsce prawa i sprawiedliwości. Warunkiem jest jednak wyciągnięcie merytorycznych, ale i personalnych wniosków z błędów, które popełniliśmy. Więc pytam wiceprezesa PiS, jakie to powinny być wnioski?
Panie redaktorze, nikt z nas, żaden z ministrów, ani żaden z premierów Prawa i Sprawiedliwości nie może chodzić w blasku chwały, że robił wszystko tylko i wyłącznie dobrze, ale też nie można powiedzieć, że którykolwiek z nich robił wszystko źle. I każdego z nas obciążają błędy, które przyczyniły się w pewnej mierze do tej porażki wyborczej, znaczy niemożliwości sformułowania rządu po wyborach. I to dotyczy i wiceprezesa Ziobry, i Morawieckiego, i wszystkich nas. Różnimy się w tych diagnozach co do powodów. Oczywiście kwestia otworzenia przez Komisję Europejską dopływu zboża z Ukrainy, kwestia pewnych mankamentów popełnionych pierwotnie w Polskim Ładzie, kwestia prawa aborcyjnego i wyroku Trybunału Konstytucyjnego, może problemy też komunikacyjne rządu, za które odpowiadała Kancelaria Prezesa Rady Ministrów. Jest ileś tych elementów, które się do tego przyczyniły, ale myślę, że my mamy to już przepracowane i teraz powinniśmy koncentrować się jednak na złych rządach Donalda Tuska.
No nie wiem, panie prezesie. Gdyby tak było, że macie to przepracowane, to nie byłoby takich wpisów, nie byłoby takich emocji, nie byłoby takich słów Zbigniewa Ziobry jak te, skierowany ku premierowi Morawieckiemu, że dziś nagle odcinasz się od polityki, którą sam jako premier forsowałeś. Na pewno premier Morawiecki wrócił do gry w ostatnich tygodniach, miesiącach, ma dużo wywiadów, ma dużo spotkań z wyborcami. Jak pan to postrzega?
Postrzegam to jako aktywność jednego z wiceprezesów Prawa i Sprawiedliwości na froncie walki z rządem Donalda Tuska, który to rząd naprawdę prowadzi fatalną politykę komunikacyjną, kompromituje nas na arenie międzynarodowej. Mamy z tym bardzo dużo problemów. Zatem każdy z nas, czy to będzie Patryk Jaki, Przemysław Czarnek, Mariusz Błaszczak, Jacek Sasin, każdy z nas pracuje intensywnie, żeby przekonać Polaków, że to jest fatalny rząd i trzeba odsunąć go od władzy.
Ale czy nie jest trochę tak, że taka debata, nie wiem czy, niech będzie, Ziobro-Morawiecki powinna się odbyć publicznie? Żeby raz na zawsze, nie wiem czy przekonać, ale...
To zależy od obu dżentelmenów. Ja na pewno bym ją oglądał, panie redaktorze. Oj, na pewno.
Dobrze, to mam nadzieję, że do takiej debaty w Polsacie dojdzie.